Program Deszczówka powstał w dwa tysiące dwudziestym roku z inicjatywy Samorządu Województwa Wielkopolskiego. W ramach programu można ubiegać się o dotację do stu tysięcy złotych na wykonanie zbiornika z niezbędnymi elementami technicznymi.
Gmina i miasto Stawiszyn po raz kolejny skorzystała ze wsparcia z Urzędu Marszałkowskiego Województwa Wielkopolskiego, realizując inwestycje w postaci gromadzenia wody opadowej. Niewątpliwym atutem tego projektu jest walor edukacyjny, dzięki któremu nasi najmłodsi będą uczyć się, w jaki sposób gromadzić i oszczędzać wodę.
W tym roku rozpoczął się nabór wniosków do kolejnej edycji programu. Maksymalna dotacja projektu to nawet osiemdziesiąt procent całego zadania.
Wielkopolska jest najbardziej suchym regionem w naszym kraju, dlatego musimy dbać o wodę. Samorząd Województwa Wielkopolskiego od dwóch lat realizuje program pod nazwą Deszczówka. Te dofinansowania trafiają do gmin, powiatów, dlatego zachęcam wójtów, burmistrzów i starostów, by skorzystali z tych środków i budowali deszczówki przy obiektach użyteczności publicznej. Zadbajmy wspólnie o środowisko, oszczędzajmy wodę.
Każdy wnioskodawca może złożyć dwa wnioski. W każdym z nich maksymalna wysokość wnioskowanej dotacji może wynieść sto tysięcy złotych, przy czym nie więcej niż osiemdziesiąt procent wartości zadania. Obiektami, z których można zbierać wodę deszczową, mogą być szkoły, hale sportowe, domy pomocy społecznej, świetlice wiejskie, domy kultury, biblioteki, szpitale, a także budynki ochotniczych straży pożarnych.